Siema. Dzisiaj zrobimy gameplay. Zrobimy gameplay Pet Legends. Więc jak możecie zostawić suba, łapkę w górę, bo ostatnio mój kanał spadł o 4 suby w dół, więc potrzebuję. Cel 40 subskrypcji. Na 40 subskrypcji stworzę koszulę. Koszulę za Robuxy. Ale musicie się postarać. Te koszule możecie sobie kupić. Będą one dostępne w Avatar Shopie. Już jedna jest dostępna. Podam wam link w opisie, żebyście sobie mogli ją kupić. A teraz przejdźmy do gameplaya. Jakby co, to sobie te kodziki wezmę, bo te kodziki się mi przydadzą. Kodziki mi się przydadzą, bo do wszystkiego się kodziki przydadzą. Dalej. Dobra, jest. Dobra, jestem. Jakiś event halloweenowy dodali. Jakby co, to ja gram w to pierwszy raz. Na drugim koncie, a na moim pierwszym wcale nie jestem. Dobra, to pyk, pyk. Tu się... O, strzela. Pierwszy kodzik. Pyk. Podam wam link w opisie do tych kodów. Pyk, pyk, pyk. Co jeszcze? O, wiem. Zapamiętam ten kodzik. Pyk. I pyk. I ostatni kodzik. A nic nie dostałem ogólnie. I tu jakiś bacon jest. Dobra. Ale się wolno niszczy w tej grze. Przecież ten pet ma 3 statystyki. 3 niszczenia, ale nie wiem, bo w tej grze chyba chodzi o, żeby pet miał level i dopiero bił tak porządnie. Może spróbujmy zdobyć peta gdzieś tutaj, bo tu można zdobyć, się wyświetla nawet dalej, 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 dalej. O, trzy razy pieniędzy, fajnie. Fajnie.
Albo ja chyba mam 3 triple te 3 triple money. A no? Triple money mi się przyda. O, 61, dobra. Bo wiecie, bo raz dwa, co nie? I teraz mnie oczy nie mylą, że ja muszę zdobyć jakieś klucze i ja odblokuję ten bank. Chwila. Dobra. Dalej, dalej, dalej. No ten kod się ciąga. Wyślę. To chwilę. Pokażę wam ostatnich subskrybujących. Ostatnich subskrybentów. Twój kanał. Jakby co, to wbicie na ten filmik, bo mój kolega gra w Counter Strike'a. To jest ostatni subskrybent. Moglibyście go też zasubować. Bo... A nie, w sumie nie. Możecie. Ja go zasubowałem i on bodajże ma teraz 2 suby. No ma. I tyle jest tych subskrybentów. Więc musicie mi dobić 40 subów w miesiąc. Jeden miesiąc od 1 do 2 miesięcy. Dobra. Co to są za jajka? Kupmy se jedno. Później drugie. Jak to w Pet Simulator się kupuje jajka. O! Niebieski klucz. Bardzo fajnie. Nie, nie wiem, co się z nim robi. Jeżeli byście mi wytłumaczyli do końca, o co chodzi w tej grze, to mam chyba pety. Teraz chyba będę lepiej... A no, będę teraz lepiej niszczył. Musicie mi napisać w komentarzu, jak się w tą grę w ogóle gra, co jeszcze można w niej odwalać.
Tyle wiem z gry. No nie niszczy się jakoś wolno. Nie niszczy się jakoś wolno, nie niszczy się jakoś szybko, tylko niszczy się jakoś lepiej. Więc dalej, no dalej, będę sobie chodził, będę czekał, aż to się rozwali, bo nie będę tak stał. To by było bez sensu. O. Piąty level. To... Uuu! Aha, bo już ogarnąłem tą grę. O właśnie, zrobimy kolejny odcinek, gdzie gram w tą grę na moim drugim koncie. Na drugim koncie. Okej. Ale na moim drugim koncie pół roku temu grałem w tą grę i sobie wbijałem. I dlatego wam mówię, że to ten pierwszy raz, bo zapomniałem, jak się w tą grę gra. Bo grałem se w inne. Dalej, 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 dalej. Ile jest? A tyle jest. 7 minut nagrywania. Dobra. Teraz warto by było sobie kolejnego peciszka kupić. Pyk, pyk. No dalej, drop coś. O. A, nic sympatycznego. Dobra. Dobra, pyk. Chodzimy dalej. No, znacznie szybciej się to rozwala. Ale pomijając. Te pety są nie za dobre. Są bardzo słabe. I dlatego to jest takie wkurzające, jak te pety wolno ci niszczą skrzynkę. Na przykład takie coś. Nie no, fajnie by było, gdyby na dołączenie do grupy dawało ci peta, który dawałby chociaż 100, niż takie 8, 3. Dobra, idę się przejść. Dać tej bramie klucz. Uuu, jakiś... Dobra. Secret. Nie ma secretu. Trzeba... Żeby ten secret odkryć, trzeba by było odpalić se cheata, który niszczy ściany. By się odkryło, co to jest za secret, o którym tak mowa.
Można też zcheatować tym cheatem, że można sobie tam podejść. No, przecież można ścianę zniszczyć. I tak to mieć takiego cheata, że można przez wszystkie krainy, bo przecież sobie wejścia niszczysz. I to jest takie oszukiwanie. <laughs> To jest trochę bez sensu. Muszę mieć piąty level, bo odkryłem coś w tym banku, że można pieniądze zamienić na złoto, ale piąty level potrzeba. Gameplay skończy się gdzieś tak za 5 minut, bo ten filmik nie ma być jakiś długi, tylko ten filmik ma przedstawiać, jak odblokowuję pierwszą krainę, a pierwszą krainę to ja mam spawna. To na spawnie dopiero tu mam przedmiot, pety i łupy. Łupy między innymi skrzynki, pieniądze do rozwalania, a normalnie tam w pustyni można będzie razy dwa pewnie i jeszcze dłużej się będzie niszczyło. Więc to jest trochę bez sensu tutaj farmić. To jest jakby podróba Pet Simulator. Pet Simulator, ale pety mają inną twarz. Ten sam wygląd petów, ale pety mają inną twarz. Dobra. Dochodzi ta pora. No wreszcie możemy odblokować krainę. Nice. Jak się będzie najniszczyć? Uuu, nie za fajnie. Ale ej, co to są za cukierki? No czemu mi te cukierki? Co to są za cukierki? Czy za cukier... Ty. A nie, bo ja nie znam tych cukierków, bo wtedy jak ja gram, tego update'u nie było. To bardzo ciekawe. A co to jest? Tego jeszcze nie Uuu. Przydałoby się Case Lucky. Case Lucky by się przydał. Bo to jest masakra, że ja ciągle muszę pół godziny, żeby na jakiś klucz zdobyć. To jest bez sensu. W tym odcinku nie zdobędziemy tej krainy. Mam nadzieję, że ten filmik przyniesie chociaż 10 łapek albo 5 nowych subskrybentów. Warto by było, żeby tak było.
Żeby tak się stało, to weź Maratis, zrób jakieś multikonta i wtedy będziesz mnie na multikontach subował i to będzie OP. Bo ja muszę wbić 40 subskrypcji, a to nie jest tak łatwo u mnie wbić 40 subskrypcji, że u mnie jest taka oglądalność, że masakra. Jest. Dobra. Jeszcze 2 minuty. Za 2 minuty. Możliwe. Wyślę ten filmik jutro. Czyli gdzieś tak około. Filmik się znajdzie na kanale. Z rana. Z rana, południa albo wieczoru. Dziennik filmów. Dobra. Dobra, to dziennik filmów. Notatnik. Filmy codziennie. Dobra. Po południu w sobotę i niedzielę. Dobra. Z rana dwa filmy. Dobra, teraz można grać. O nie, minuta została. Dobra, to będę musiał się zaraz z wami żegnać. No nie, masakra. No więc, to by było na tyle. Pamiętajcie o subie, łapce w górze i żeby było więcej niż 4 wyświetlenia. Tu ma być, pokazać wam, ile tu ma być subów. Znaczy łapek. Pokażę wam, ile ma być łapek. Och, tu ma być 10 łapek. Tu ma być 10 i tu ma być 40. Więc pa.